Najtrudniejszy w tym okresie czasu, to powiem wprost, był chaos informacyjny. Zresztą mieliśmy to okazję z mediów odczuwać jako obywatele, ale również my z poziomu osób wykonujących zawody medyczne. Chodziło o, chodzi mi o chaos informacyjny, kompetencyjny, decyzyjny. Od początku tej epidemii jeszcze dodatkowo proszę zwrócić uwagę, że wchodziła pierwsza tarcza, druga tarcza, trzecia i czwarta i należało też przyswajać wiedzę dotyczącą prawa przygotowanego na bieżąco na okoliczność. I mówię o chaosie, dlatego że od początku wnioskowaliśmy o wydanie jednolitych procedur postępowania przy kontakcie z pracowników, przy kontakcie z COVID dziewiętnaście, jak i w sytuacji przypuszcza-, przypuszczalnego zakażenia. Mieliśmy z tym ogromne problemy.
Wiele, wiele działań władzy odpowiedzialnej za ochronę zdrowia w tym kraju jest spóźnionych, nieadekwatnych do sytuacji i w związku z tym wkrada się olbrzymi chaos. Pojawiło się na rynku medialnym olbrzymia ilość ekspertów, którzy w różny sposób, muszę powiedzieć, wręcz czasami dezinformują nasze społeczeństwo co do sytuacji, w której się aktualnie znajdujemy. Te decyzje powinny być oparte mimo wszystko o ekspertów, ekspertów, którzy jakby znają sytuację ze względów epidemiologicznych, jak i wirusologicznych. A gdybyśmy zobaczyli na stronie Ministerstwa Zdrowia nazwiska ekspertów, to są eksperci być może bardzo zacni, jak tutaj nie chciałbym absolutnie umniejszać ich wiedzy i roli, ale to są nie medycy. Tam nie ma żadnej pielęgniarki, tam nie ma żadnego medyka, lekarza, praktyka. To są w większości statystycy, matematycy.
I zaczęliśmy inaczej patrzeć na tę pracę. W szczególny sposób to się skoncentrowało, jeśli chodzi o pracę medyków, lekarek, lekarzy, pielęgniarzy, pielęgniarek, że zobaczyliśmy, że po tych latach, kiedy nawet pewnie pani przewodnicząca Ptok czy profesor Matyja może mi zwrócą nawet uwagę, że już mówiliście, żeby nie mówić służba zdrowia, bo to słowo służba to jest takie archaiczne, że trzeba mówić ochrona zdrowia. Nagle się okazało, że ta ochrona zdrowia znowu stała się służbą, bo trzeba było coś poświęcić także osobiście i już się nie dało tego ukryć, że to jest jednak służba trochę w takim już nowym rozumieniu, ale jednak, prawda? Czyli patrzymy na kwestię medycyny, na kwestię systemu opieki zdrowotnej, ochrony zdrowia, służby zdrowia, może jednak czasem to słowo służby trzeba jednak wpleść. Patrzymy na, na to jak na zasadniczy problem bezpieczeństwa narodowego.
Pomysł mój i Pawła Kowala, za co chylę czoła dla jego geniuszu, to był pomysł, żeby zwrócić uwagę i elit politycznych, i elit intelektualnych, i sportowców, i nauczycieli na niedoszacowanie wyzwań zdrowotnych. To znaczy ja uważam, że za ciężką pracę w warunkach ogromnego ryzyka należy zapłacić. My Polacy mamy jakieś takie obawy, lęki, pieniądze to jest sprawa wstydliwa. No, ci ludzie powinni dla salowej dyplom, a nie goździk, nie będzie aż tak ważny, jak to, że do jej niewielkiej pensji za czas, kiedy narażała życie, podupadała organizacyjnie jej rodzina i ona sama na zdrowiu, no powinna być po prostu gratyfikacja. Ja myślę, że za pracę, bo pojęcie praca zawiera pojęcie płaca.
Że nie doceniamy po prostu skali spustoszenia i zniszczenia, mam na myśli spustoszenia i zniszczenia w jakimś sensie naszej duszy, osób, które doświadczają właśnie najtrudniejszego, najtrudniejszych doświadczeń zawodowych, o których pani przewodnicząca, pan profesor, pani Anna mówili, którzy poświęcają swoje życie, a jednocześnie w jakimś sensie lekceważymy konsekwencje tego kowida na przyszłość, a nie mamy też najmniejszej wątpliwości, że sytuację, którą, której doświadczamy, należy ją postrzegać w kategoriach kryzysu prowadzącego do traumy i to zarówno traumy, która już tutaj padała w takim wymiarze indywidualnym, ale także jest znane i dosyć dobrze opisane z naszych polskich doświadczeń zjawisko traumy społecznej, takiej społeczno-kulturowej i nie ma najmniejszych wątpliwości, że do tego też zmierzamy.
Przy tym wszystkim złu, które jest skutkiem pandemii, również są rzeczy dobre, czyli ten stan zagrożenia, ofiary, z którymi przecież mamy do czynienia, wygenerował u wielu osób potrzebę właśnie wspólnego działania, pomocy, okazania wdzięczności tym, którzy no, nie, nieproporcjonalnie bardziej narażają się niż przeciętni ludzie właśnie przy całej służbie, całej służbie medycznej. Najważniejsze, tak uważam, najważniejszą rzeczą jest stworzenie pewnego ruchu, który byłby ruchem społecznym, nie politycznym, od razu podkreślam, i musiałby znaleźć sojuszników zarówno w poszczególnych partiach politycznych, jak i w różnych organizacjach. I to musiał być taki być ruch, który by wymusił. Ja w to wierzę, że to jest możliwe, szczególnie po tym, co się dzieje w tej chwili. Naprawdę jakieś racjonalne, racjonalne zmiany, które by spełniły wiele postulatów, o których Państwo tu mówicie, czyli godne życie dla, dla członków służby zdrowia, żeby nie musieli się zabijać na kilku etatach, prawda, żeby mieli odpowiednie wyposażenie, który również by namawiał społeczeństwo na to, żeby no, należny szacunek oddawało tym, którzy się właśnie dla nas tak poświęcają.